Dzisiejszym odcinku to będzie taki krótki odcinek informacyjny o tym właśnie Nexusie, który pojawił się kilka tygodni temu. Będą tutaj różne informacje, które zmieniły się właśnie te trzy tygodnie, a może nawet trochę więcej temu w Blockstar. No więc niebieska jagódka, witam i zapraszam do oglądania. Dobrze, więc już zaczynam, bo jestem już naprawdę podekscytowana. Planet, może nawet więcej, naprawdę ja nie wiem. Po prostu co tutaj nam troszeczkę zmieniło rozgrywkę, co również przyniósł ze sobą ten Nexus. No właśnie, no więc zaczynajmy. Po pierwsze, Nexus podzielony jest na cztery części, tak na szybko. Przedstawię wam te części, ale tak na szybko. Tutaj jest taka słodziutka część jakby z sezonu trzeciego. Mamy bardzo ładne wejścia do bitwy, parkouru oraz czatu. Jest tutaj, są tutaj takie słodkie minki, jest tutaj bardzo dużo różnych pasteli, tęcz. Jest to taki dział po prostu słodyczy, w którym możemy się zachwycić słodyczą Blockstar Planet. Drugi to taki luksusowy, drugi podział to taki luksusowy podział, gdzie jest wejście dla V I P ów, palmy, jakieś restauracje, jakieś tutaj powiedzmy sklepiki i to też bardzo ładnie się prezentuje. Środek odgrywa taką rolę, że widzimy wszystkie cztery światy. Teraz świat trzeci, to jest taki świat Ziggy Starblock, taki nau- dla naukowców. Na górze jest jakaś rakieta czy coś latającego, pewnie też z czymś dla naukowców. Ja gram na telefonie, więc pewnie bym nie potrafiła tam wskoczyć. Mam już wysoki poziom, ale na telefonie naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo rzadko gram. Dzisiaj wyjątkowo gram, ponieważ no, mam problem z nagrywaniem na komputerze. A pomyślałam, że ten filmik może być nagrany na telefonie. Taki krótki. No więc tutaj jest taki właśnie naukowczyni, różne bazy oraz wejście do kopania również pięknie ukryte. No i dział numer cztery, no to dział jesienny. Piękne jesienne drzewa, piękna trawa, yy, piękne odcienie skały, brzozy. To jest taki klimat, który pozwala mi poczuć ciepło jesieni i naprawdę cieszę się, że to zrobili. Ale oni napisali w pewnej wiadomości, że ten właśnie Nexus zostanie już na zawsze. No i ja jestem ciekawa, co będzie, gdy będzie zima. Czy ta jesień nadal tak zostanie? Co będzie wiosną, a co latem? Czy ta jesień nadal tak zostanie? No, tego po prostu już zupełnie nie wiem. Jeszcze jest piękne niebo, które po prostu pokazuje to, co jest o danej porze dnia. Teraz jest wieczór, czyli jest takie niebo wieczorne z gwiazdami. Oczywiście akurat, no, yy, właśnie ty jesteś osobą, która teraz to ogląda. No, więc no nie wiem, jaka teraz akurat u ciebie jest pora dnia, ale jak ja to nagrywam, to jest wieczór, dlatego takie właśnie wieczorne niebo tutaj jest.
No i teraz powiem właśnie y, o tych zmianach. Po pierwsze, jak mogliście już wcześniej zauważyć, nie ma koła fortuny. Spójrzcie tam, gdzie są kryształki, gdzie ja mam swoje kryształki. To tam pod spodem zazwyczaj było, była opcja koła fortuny oraz opcja pieniążków. Opcja pieniążków jeszcze akurat widziałam w tym Nexusie, ale też jakoś ostatnio nie widzę. Ale koło fortuny zniknęło i nawet o tym pisali. Nie wytłumaczyli co prawda dlaczego, no ale y, przez to dodali również nowe klocki. Takie klocki, te klocki, te wszystkie klocki są z koła fortuny. Więc te wszystkie oczywiście, które y, zajmują pierwsze sześć pozycji, to są z koła fortuny, więc po prostu koło fortuny musiało zrobić sobie chwilową przerwę. Ym, teraz przejdźmy do takich zmian, których wcześniej nie było i które naprawdę zmieniły nam rozgrywkę. Popatrzcie, jak ktoś długo nie gra, to mam taką jedną koleżankę, która ma swoje konto, ale gra bardzo mało, prawie w ogóle na nim nie gra i po prostu to jest już taki poziom, że postanowili usunąć jej świat. Popatrzcie, ona na pewno miała świat, dwa światy, jeden z nich tworzyła sama, a jeden ze mną. No i po prostu tego światu brak. Na początku pomyślałam, że usunęła. No ale coś już mi wpadło na trop, więc zajrzałam na konto innej osoby, która już po prostu bardzo mało gra. To było moje konto i mojej przyjaciółki Mayday osiemdziesiąt osiem. I my razem zbudowałyśmy świat, który również zniknął, a my na tym koncie prawie w ogóle nie gramy. Przestałyśmy po prostu na nim grać i samo zniknęło. Jeszcze, jeszcze dla udowodnienia mogę pokazać jeszcze jedno konto mojej koleżanki, po prostu na którym ona miała pełno światów, przestała na nim grać, no i te światy automatycznie się pousuwały. Czyli po prostu Blockstar Planet zaczęło usuwać światy. Jeżeli ktoś oczywiście długo nie gra. Nie wiem, czy to właśnie jest jak ktoś długo nie gra, czy jak ktoś w ogóle w nie nie gra, no ale ja mam, ja nie gram, po prostu ja nie gram codziennie, no ale też nie gram rzadko i po prostu ja mam, po prostu ja mam y, bardzo mało zainteresowania na moich światach, ale one nie są usunięte. Żaden mój świat nie był usunięty, a czasami niektóre mają zero zagrań, zero polubień i naprawdę. Czyli po prostu to polega na tym, że jak ktoś długo nie gra, to wtedy tak się dzieje. No dobrze, więc teraz przejdźmy sobie zobaczyć, czy coś w tworzeniu było nowego. Bo ja tak nie zaglądam po prostu. Kryształów nie było nowych na ten Nexus, są takie jak wcześniej.
Teraz stworzenie. A w stworzeniu chyba ta książka doszła, chociaż nie wiem, czy to nie było w poprzednim sezonie po prostu, bo teraz sezony się właśnie zakończyły, no i ten Nexus ma zostać na zawsze, ale myślę, że coś na te święta wykombinują. Jeszcze taka jedna informacja. Ja nie gram codziennie, ale na moim koncie, które przypominam nazywa się Altanna dwa, z dużej litery ze spacją, mam teraz poziom, aktualnie mam poziom sześćdziesiąty czwarty, to ym, ja po prostu staram się sobie robić takie, ponieważ ym, po prostu lubię tak po prostu już wcześniej y, sobie takie świąteczne Blockstar robić i świąteczne światy, prefabrykaty, części i po prostu budować na świąteczno. To jak gram, bo ja też nie gram codziennie, więc po prostu wtedy, kiedy gram, to robię taką postać i tutaj piszę, ile zostało dni do Wigilii, więc możecie traktować moje konto za takie konto informacyjne. Możecie mi y, zaufać, że po prostu, no ja nie gram codziennie, ale jak gram, to za każdym razem gry postaram się takie robić. Dobrze. No więc to już chyba koniec tego odcinku, już chyba wszystko Wam ciekawego powiedziałam na ten temat. No i właśnie to już koniec. Pozdrawiam Was wszystkich i bardzo, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Niebieska jagódka.